Witajcie moi drodzy. Koniec czerwca. Cały maj lało, do połowy czerwca lało. Teraz od kilku dni mamy wielkie upały. Pogoda typowo wyżowa, kontynentalna. No ale tam oglądam, czytam, niektórzy już jakieś kurki, inne grzyby znajdują. Już pominę tych, którzy tam od kwietnia zbierają prawdziwki, kozaki. Ja w przyszłym roku tak będę zbierał. Od 1 kwietnia, od prima aprilis zacznę i cały czas będę zbierał. W tym roku sobie ponagrywam na jesieni, a będę puszczał od wiosny. No. Także idę w każdym razie na rekonesans zobaczyć, czy coś się nie pojawiło w lesie. Upał jest taki, że idę do 8 wieczorem się prawie zbliża. Dopiero można spokojnie pójść sobie pospacerować. Zanim wejdę w las, to tu ujrzałem taką fajną roślinę na poboczu przy lesie. To do dziewanny podobne. Takie długie łodygi, mnóstwo niebieskich kwiatów. No coś wspaniałego. Tu obok rumianki rosną. Będą grzyby, to będą, nie to nie. Grunt przejść się, płuca przewietrzyć. Podziwiać takie piękne rośliny i inne piękno przyrody. Idę dalej. Chodzę sobie już po zagajniku, ale powiem wam, że jest tak sucho, tak tu wszystko szeleści. Nie wiem, wilgotność ściółki to nie wiem, czy jest z 10% chociaż. No, jeszcze jest taka sprawa, bo tu spora część lasu koło mnie to są prywatne działki. Ludzie sobie, o proszę bardzo, ktoś sobie zaznaczył swoją działeczkę, wyciął drzewa. Nie wiem, czy tu się będzie budował, czy ogródek będzie robił, czy po prostu mógł sobie wyciął drzewa, krzaki na opak. Tego nie wiem. No ja idę dalej, takie zrobię kółko z kilometr, półtora po lesie. Wątpię, żebym coś znalazł w taką suszę, no chyba że wcześniej coś urosło i tam na mnie czeka, ale to muszę sprawdzić. Ruszam dalej. Grzybów nie ma oczywiście, bo jest sucho przeokropnie. Ale takie fajne haberki. Bławatne, ale nie takie polne, takie leśne. W lesie, na drogach, pod lasem. O.
Błękitne. Błękitne, przepiękne, jak mój kolor oczu. Ruszam dalej. Kawałek dalej taka niewysoka roślina, 20-30 cm. Takie ma fajne żółte kwiatki. A tych nazw tych roślin tam kiedyś uczyłem się, ale nie pamiętam. W każdym razie ładne są. Grzybów oczywiście <laughs> nie ma, ale powiem wam, że kwiatki piękne są, przyroda jest w lesie, wokół lasu jest przepiękna. Także warto z samego rana czy wieczorem, nie w te upały, przejść się, posłuchać śpiewu ptaszków, popatrzeć na te piękne kwiaty i inne rośliny. A tu kolejna przepiękna roślina. Tu widzę, pszczoły, trzmiele odwiedzają. No, bardzo fajny spacerek, podoba mi się. Kawałek dalej, dosłownie parę metrów, kolejna przepiękna roślina na żółto kwitnie. I tak patrząc na kształt kwiatków, to nie wiem czasem, czy to nie jest jedna z polskich orchidei, czyli storczyków. Bo u nas też takie rosną, polne, leśne. Tylko że, jak to mówi przysłowie, cudze chwalicie, swego nie znacie. Patrzcie, jakie piękne kwiatki. To sobie rosną na skraju lasu. Cały kobierzec. Tam dalej biała koniczynka. Ruszam dalej. Teraz sobie idę leśną drogą. No niestety, jakieś 200 metrów ode mnie autostrada przebiega. W lesie nie stawiają ekranów dźwiękoszczelnych, dźwiękochłonnych. No bo przecież zwierzęta są głuche, no. I można walić w nimi hałasem. No ale co mówić, jak u mnie na ulicy nie chcą postawić, bo według ich pomiarów, jak jeszcze ta autostrada nie była otwarta oficjalnie, hałasu nie było, to co dopiero tam las i zwierzęta. Pomniejsza o to. Las sosnowy, tam gdzie niegdzie jakieś dęby, jarzębiny. Potem się zmienia na taki brzozowo-grabowy.
No dobra, na razie chciałem tylko pokazać drogę, ale 8 jest, a dalej elegancko widno. Lato to jest lato, nawet wieczorem później można chodzić, spacerować po lesie, po łące jest widno. No już przeszedłem kilkaset metrów. Jestem w tak zwanym lesie państwowym. Przynajmniej tak wynika z różnych map, planów i tak dalej. Na takim rozdrożu jestem. Tu się pokręcę. A więc tak trochę takie obniżenie terenu, trochę wilgotniej. Patrzę, bo jeżeli szansa gdzieś jest, to tylko tam na jakiegoś grzyba pierwszego w tym roku jadalnego. No bo psiaki to tam już widywałem. Nawet nagrałem jedne tam u mnie w ogródku. Las już jest tutaj taki mocno mieszany. Dęby, brzozy, buki, graby. No, sosny też miejscami. Dobra, ruszam dalej. No nie jest tak, że nic nie znalazłem na tym spacerze. Proszę bardzo, przepiękna aluminiowa puszeczka po pewnej bardzo znanej marce piwa. Wziąłem sobie reklamóweczkę na ewentualne grzyby. Wezmę puszeczkę. Oczyszczę las z tej puszki. Dołożę do mojej kolekcji puszek aluminiowych. Przyszedłem na taką polankę. Bo tutaj zawsze w ostatnich latach, jak się kurki pojawiały, to właśnie wokół niej, na niej. To obszedłem, popatrzyłem. Nic, nic. Ani jednej kurki, ani jednego grzyba w ogóle. Jestem już gdzieś w połowie tutaj mojego lasu. Nawet psiaka dzisiaj nie widziałem. Musi mocno popadać i wilgotność być w nocy i to nie jednej, żeby coś ruszyło. No ale to lato się zaczyna, to bywały takie lata, że upał, upał, nic, nic, potem popadało, jak grzyby ruszyły to. To kiedy to będzie? To tego dokładnie nie wiem. Ale na pewno będę obserwował pogodę i jak uznam, że jest szansa, albo zobaczę na YouTubie, albo ktoś mi powie, że już są grzyby w lesie. Wtedy na pewno przyjdę. A teraz podejmuję decyzję strategiczną, bo już jest prawie 8:30, powrót do domu.
Już przeszedłem się, no ładny kawałek. Spociłem się nieźle, ale dobrze, bo już jest tak pod wieczór, much za bardzo nie ma. A szybko szedłem, to i komary nie miały szansy mnie dopaść. Teraz jak stoję i gadam, o to już mnie obsiadają, więc kończę przemówienie i sprintem daję do domu. Jak coś jeszcze się fajnego pokaże, to wam nagram. A jak nie, to podsumowanie będzie na wyjściu z lasu. Kochani, jest sensacja, rewelacja. Na leśnej ścieżce jest pierwszy grzyb jadalny mój w tym roku. Muchomor rdzawo-brązowy, kiedyś nazwany mlejarką pochwiastą. Ale jest tak mały, tak mizerny, że nawet nie będę się wygłupiał, nie będę go zabierał ze sobą. Niech sobie tu zostanie. Ale jeden grzybek był i to jadalny. No po prostu niesamowite. No, jeden na cały las. To ledwo tego widać. Idę dalej. Już idę w powrocie do domu. Podsumowanie. Spacerek wykonany. Sobie pospacerowałem 40-50 minut. Grzybów nie ma, oprócz tego jednego muchomorka. Drugie znalezisko, puszka aluminiowa. No ale ogólnie w lesie fajnie. Na koniec to pokażę. Zachodzące tam nad horyzontem, nad lasem słońce. No tam ma jeszcze z godzinę do zachodu, ale tu nad drzewami już teraz się skrywa. Ptaszki śpiewają, tu młodzik jest, tu opieńki są wspaniałe jesieni. No i to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Życzę Wam również, żebyście zażywali ruchu w przyrodzie, bo człowiek wywodzi się z przyrody, z natury i kontakt, świadomy kontakt z przyrodą, jej kontemplacja, podziwianie, obcowanie z nią dobrze wpływa na jego zdrowie i fizyczne, i psychiczne. Kto nie wierzy, niech sprawdzi. Ja wracam do domu. Tam też mam różne sprawy, obowiązki wieczorowe, zwierzęta i tak dalej. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę miłych wakacji i uważajcie na siebie. Uważajcie przy kąpaniu, uważajcie na drogach, uważajcie w górach. No ogólnie uważajcie, bo jeszcze te upały, a nie daj Boże, z alkoholem połączone. Nieszczęście gotowe, ale nie będę krakł. Po prostu uważajcie na siebie, trzymajcie się, cześć.